Cześć, witajcie, czołem Wielkiej Polsce, ja jestem Faust i powracamy do naszej kampanii. Niedługo będzie update, więc muszę się trochę streszczać z ukończeniem jej. Myślę, że w ten weekend przysiądę sobie e, na dłużej. Ok, co my tutaj mamy? Pamiętam, ostatnim razem usiadłem na krótko, bodajże tylko dwa odcinki nagrałem i wypętałem, wo- rozpętałem wojnę z Moskwą. A propos rozpętywania wojny, e, nie żyje aktor odgrywający Franka Dolasa. Kurczę, no miałem to nazwisko, ja tak nie mam pamięci do nazwisk, a jego chciałem zapamiętać, bo był naprawdę genialny. E, kultowa postać, praktycznie film mojego dzieciństwa. Myślę, że wy też widzieliście i kojarzycie i mieliście podobne odczucia. No naprawdę wspaniała sprawa. E, no szkoda. No ale takie jest życie. E, no i myślę, że raczej legendą naszej polskiej kinematografii pozostanie. No dobra, teraz tak, tutaj patrzę, że coś dziwnego się dzieje. Nasze wojska skrzyżują oręż z drobną moskiewską jakąś hołotą. Moskwa jest cała oblężona. Teraz idziemy oblegać Danię. Pomorze też już jest całe oblężone, więc możemy coś wymyślić albo iść od drugiej strony. E, ogólnie tak, walczymy jeszcze z Anhaltem. E, więc tę armia, chociaż Anhalt dostaje też od Szwecji i Czech. Czechy nie są zbyt potężne, ale dalej mają dwadzieścia dziewięć tysięcy. Jak to jest możliwe, nie mam... A nie, dobra, mają dwadzieścia siedem, Morawia, siedemnaście, Budejowice, dwadzieścia sześć Erc. No i złoto w Egerze. E, czas porobić na to claimy, tak patrzę. Przede wszystkim na Morawy. E, jedną armię niech oblega fort, a dwie niech się zajmą e, niech się zajmą tą armią. Tutaj. Szwecja chce przejść, ale ja się nie zgadzam. <clears throat> Albowiem Szwecja chce oblężenie zachować dla siebie. No właśnie, tak jak tutaj Szwecja oblega dla siebie. Nie mamy lidera, aby się przydał Mariusz Pudzianowski drugi, syn Mariusza pierwszego. I zaatakujmy e, tych Duńczyków. O proszę, bez dowódcy dajemy radę znacznie lepiej. sto dwadzieścia procent dyscypliny, moi drodzy. To jest dopiero potęga. Morale pięć i pół. Taktyki dwa i jeden. Jesteśmy po prostu... A, miazgą. Co tu się stało, moi drodzy? Naprawdę. Wspaniałe zwycięstwo naszej polskiej kawalerii. Hmm, czy ja włączyłem stoper? O nie, morale armii spadło. Akurat zachwaliłem. Ok, stoper start.
Teraz tak, tu mamy oblężonko. Mm. Z kim jeszcze walczymy? Anhalt jest na medium, Pomorze na pewno. Mamy jakieś claimy na Pomorze? Berlin, Kołobrzeg. Berlina może nie chcemy, ale Kołobrzeg i Szczecin. Eee, to na pewno. Będzie drobna koalicja, ale myślę, że w tym momencie mamy praktycznie wywalone na jakiekolwiek koalicje. Jesteśmy potężni. Em, no i cóż. Możemy zrobić konwersję od razu. W Kołobrzegu. W Kołobrzegu również nie potrzebujemy, ale to jest bastion czwartopoziomowy. Najnowszy. Tyle, że ja chciałbym fort w Sternbergu i w Szczecinie, więc no cóż. Bastion wypada. Damy im oczywiście autonomię. Ja nie jestem człowiekiem mściwym. Ja jestem bardzo, że tak powiem, no jak to się ładnie mówi. Wybaczam ludziom błędy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, Dania jest na cztery dziewięć. Holandia, czy Holandia ma zamiar pisować? Niekoniecznie. To dlatego, że pewnie ten Anhalt tak tutaj psuje mi szyki. A, tam stałem i dużo attrition złapałem. Tu ktoś oblega. Czech oblega. Dobra, no to nie wiem, ruszę się stąd. Bo to nie ma sensu. Moskiewscy pezanci zdobyli jakieś ziemię, ale to luz. Eee, dobra, Danio. Chcę od ciebie na pewno królewiec. E, no już koalicja byłaby całkiem duża i chciałbym na przykład yy, Blekinge. No i to powinno być ok. Koalicja duża, ale nic mi nie zrobi. Albo um, Aland. Tam nie ma fortu, ani nic. A jest fajne miejsce, przejście praktycznie ze Sztokholmu do Finlandii. E, no, to jest chyba najlepszy pomysł w tym momencie. Najlepsze rozwiązanie. Dobra, nie wiem, pooblegajmy jakieś forty może em, należące do Norwegów. O Boże, co tutaj się dzieje? Zaatakowały mnie wspólne siły e, duńskie i anhalckie i byłbym wygrał, gdyby nie jeden pechowy roll. Ale zająć e, Szlezwik się udało. Więc cóż, no musimy się wycofać, ale zaraz tam wracamy. Weźmy również e, jakiegoś dobrego dowódcę. Niech Mariusz znowu przyjdzie. Okej, teraz czas na Skanię. Tutaj też jakieś oblężenie. A, już Szwedzi mnie ubiegli. To nie wiem, skoczę gdzieś indziej. No, stability darmowe, czy prestige? Na co mogę użyć stability? Na zabranie marchi? Nie mam już marchi. Hmm.
Hmm, hmm, hmm. Na co mogę użyć? Na co mogę użyć stability? No nie mogę, no to chyba wezmę prestiż po prostu, no. Chyba tak zrobię i tyle, no. No bo co, no? No, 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 no nic. Okej, możemy wziąć najnowszą technologię. E, dobrze by było. Pakujemy w punkty administracyjne, ile wlezie jeny. Wszystkiego mamy w opór w tym momencie praktycznie. O Boże, jaka miazga. dwanaście tysięcy piechoty i po trzy tysiące konnicy i artylerii. To jest po prostu siła niszcząca. Okej, Dania jest na low, jest gotowa już się poddać, no ale tylko niewielkie ustępstwa, plus pieniędzy sporo. Dobra, to jest akceptowalne. E, no i co, uciekamy z powrotem. A jeśli chodzi o Moskwę, to zabieramy jej tak. Zabieramy jej... Um, zabieramy Moskwie wszystkie prowincje na północy. Tą jedną prowincyjkę, która denerwuje, i Twer. Tak, taki był plan. E, koalicja będzie spora, ale mnie nie obchodzi kompletnie. E, ale to zrobimy dopiero w momencie, jak skoruję przynajmniej dwie rzeczy. E, War Exhaustion zmniejszać, no niekoniecznie bym chciał. Mam w sumie pięćdziesiąt War Exhaustion. Bez Tweru mógłbym próbować już w tym momencie, ale wolałbym nie ryzykować jednak. Nie, dobra. Pójdę na całość, ale najpierw zrobię e, na szybkości te kory, nie? Dobra. Mm, oczywiście dam im tutaj autonomię, bo oni bardzo rozpaczają po utracie. E, no i przydałoby się stworzyć też jakąś flotę transportową. Template name dwa. Na przykład tutaj gdzieś na tym morzu. Eee, dobra, właściwie konwersję tą w Szczecinie sobie odpuszczę i od razu zacznę korować. E, tą w Kołobrzegu już pozwolę dokończyć, bo akurat w sumie em, no, nie potrwa ona już długo. Ta jedna armia niech idzie na Aland, e, a ta niech idzie naokoło do domu. Ty idź na przykład, nie wiem, do Nowogrodu. E, no i jest ok. Dobra, koalicja urosła, całkiem spora. E, ale stać nas na armię, stać nas na ludzi. Możemy powiększyć armię w sumie. Mamy sojusz potężny z Austrią, poprawmy go Royal Mariażem. E, coś możemy wziąć od papieża? Nie. Francja jest rywalem. Wielka Brytania może chcieć sojusz. Póki jesteśmy w wojnie, to nie, ale później ewentualnie e, będzie gotowa o tym myśleć. Dobra, na razie to zostawmy.
Okej, fajnie, że mamy Aland. To już jest jakieś miejsce wypadowe, że tak powiem. Okej, utraciliśmy Kasimow, ale e, nasz sojusznik Austriak jest na tyle głupi, żeby marnować swojego manpowera i wojsko i nam pomagać. Ojej, co się stało? Straciłem łódź. Znaczy nie, przegrałem bitwę w walce z dwoma łodziami. Jedna ciężka była. Na szczęście ją już zatopiłem. Okej. Mm, czemu nie możesz tam przejść? Przejdź tam. No i ładnie. Jestem już na swoim i tam dbam o to. E, najnowsza armia, oczywiście, że tak. E, forty mogą być włączone. Anhalt jest na medium, ale nie ucieknie. Holandia? Też nie. E, no to nie wiem, pociśnijmy ich, tą dwunastkę. No, nawet nieźle im idzie, muszę powiedzieć. No ale i tak nie mieli większych szans. The First Circumnavigation. Opłynęli glob, moi drodzy. Wow. Jakie dokładne mapy. Oman podbija święte miejsca muzułmanów. Mekka jest tuż, tuż i badytów. E, Etiopczycy podbili właśnie dużo ziem od Mameluków. I naprawdę dają radę. E, nie są aż tak zacofani. Myślę, że e, to jest dobra przeciwwaga na Ottomanów. I przede wszystkim dobrze by było zabezpieczyć ich życie tutaj. Zabezpieczyć życie Wielkiej Brytanii niekoniecznie. Hiszpania też nie jest mi potrzebna. Papież, mogę poprawić z nim relacje i tylko tyle. Jeśli chodzi o Węgra, to zaraz trzeba będzie go nakarmić, ale to wszystko w swoim czasie. Zniszcz to powstanie, Mariusz. Finów. Okej, szybko poszło. Buzuluk, Suppress Rebels czy autonomia? Dobra, dostaną autonomię. Już, już niech stracę naprawdę. Um, jak kory? Kory trochę jeszcze potrwają, no dobra. Trudno. Coś chyba oddała Dania, tak mi się wydaje. A nie, jeszcze walczy Dania. Jeszcze jest w walce ze Szwecją, no zobaczymy. Jak wygląda w tym momencie koalicja?
Nie jest jakaś tragiczna. Złota Orda, Ottomani, e, Brunswick, Mecklenburg, Lubeka, Hamburg. Wow, naprawdę potężna koalicja. Właściwie więcej mogłoby dołączyć, ale tego nie zrobi. E, z, Ang-, z Anhaltem właściwie moglibyśmy coś zrobić? Nie, ale warrepki możemy zabrać, pieniądz, pieniądze, mm, annual treaties dla prestiżu. Jasne, ze wszystkimi. Pieniądze, wszystko za darmo już wzięte, więc okej. Holandia. Mm, Holandia jeszcze nie chce od-, odchodzić. Stwierdza, że da radę. Okej, Call for Peace znowu. Em, no to jak już będziemy tak pod koniec chociaż tego. O, ktoś mi się chce zbuntować. Kto tym razem? Protestanci nie będą problemem, myślę. Idź do Szczecina. Pan Jarzyna ze Szczecina. Kto ogron-, y, kto oglądał Poranek Kojota, ten wie. <laughs> Świetny film, naprawdę kocham polskie komedie e, kryminalne, te z lat dziewięćdziesiątych. Naprawdę fajna sprawa. E, Yearly Inflation Reduction by się przydało w sumie, bo czemu nie, prawda? Tak więc wezmę. Właściwie więcej już bonusów moglibyśmy wziąć, tak więc zaraz, no, jak tylko podbijemy, to pokonwertujemy te prowincje. Będzie więcej Papal Influenza. Dobra, armijki stoją, mamy ich całkiem dużo i cały czas robimy przychód. Żadnych długów nie mamy. Mamy tysiąc sześćset pięćdziesiąt trzy developmentu. Jak wyglądają inne kraje? Development. Aha, w tym momencie mam najwięcej. Ming, który zaczynał z tysiącem, dalej ma tysiąc czterysta. I o dziwo nawet coś tam podbił chyba. Podbił Mandżurię. Hmm. Hmm, ciekawe. Wgryza się też tutaj, walczy z Chagatajem. No, no, no. Ja również graniczę z Chagatajem, więc, e, to nie jest taka prosta sprawa. Ok, znowu dwadzieścia pięć, em, prestiżu. Ten prestiż mno-, mnoży się i mnoży. Jak będę miał dziewięćdziesiąt pięć procent, to zrobię PiSa, e, już z Moskwą. Dobra, jest dziewięćdziesiąt pięć procent. Em, okej. Czyli co? Chcę to wszystko plus cały twój pieniądz. No i tyle. Będzie kosztowało mnóstwo punkciorów. No ale, moi drodzy, moi drodzy, czego się nie robi dla Wielkiej Polski? Tak jest. E, moment, to może zmniejszę sobie mm, War Exhaustion najpierw. Tak chociaż o tyle, o dwa punkciory.
I to nam zaoszczędzi odrobinę punktów, ale i tak War Exhaustion się przydaje zmniejszyć, więc na luzie. I tak, ty idź tu na dół. E, ty tu na górę gdzieś. Co to jest za fort? Jakiś bezużyteczny fort dwupoziomowy. Damy tym ludziom autonomię. Tutaj mam aż dziewięć procent. Dobra, zwiększę im w takim razie. Tutaj damy ludziom autonomii dużo, bo się wkurzą. Ha, ha, ha. E, no tu nie damy, ale nie wiem czemu tak. A, bo na protestantyzm poprzechodziło mnóstwo ludzi. Ale spokojnie wrócą. Wrócą, zawsze wracają. Mamy tam zresztą nasze armie porządkowe. Tu jedna armia, jedna armia idzie tam, jedna tu, jedna tu, niech się też trzyma. No i nice. Burgundia oczywiście unlawful territory. Teraz tak, Etiopio. Wiem, że jesteś słaba, ale ja cię wezmę pod moje skrzydła. Dodatkowo anuluję na razie polityki Cultural Unity, albowiem potrzebuję na razie trochę punkciorów. Um, jeśli chodzi o Power Projection, to znowu mamy pięćdziesiąt dwa. Oj, straciliśmy rywala. No słabo, słabo. Powiększmy nasz Power Projection. Czy mamy embargo na Francję? Tak. Mamy na wszystkich embargo. Mamy ich zinsultowanych. No, jest ok na razie. Ok, make it happen. Dodatkowy prestiż roczny. Ok, w Szczecinie zbuntowali się protestanci, ale stłumieni nawet bez lidera. Bardzo łatwo. Ok, stracę trochę prestiżu. E, już koalicja się pomniejsza. Claim na Memel i zaraz podbijemy ostatnią prowincję um, Krzyżaków. Zabierzmy oczywiście te prowincje z Holy Roman Empire. Słupsk również, już dawno powinienem był to zrobić. Dobra. E, jak wygląda kulturowo mapka naszego kraju? W ten sposób zerknę. Tutaj mamy Ślązaków i Czechów, których nie chcemy. Sasów chcemy. Pomorzan, którzy są z grupy germańskiej też. Prusów resztki. No i fajnie się tutaj wgryzamy w, w południow-, znaczy we wschodnich Słowian. Dobra, mamy mnóstwo fortów, niektóre nie są potrzebne, jak tylko ogarnę bunty, kory i tak dalej, to wtedy zajmę się fortami, których mamy osiemnaście. Płacimy za nie dwadzieścia siedem dukatów. W Warszawie mamy, w Płocku, Gdańsku, Królewcu. Potrzebujemy jeszcze tutaj dwa. Great Navy, Navy czy jeden Stability. pięć galeonów.
Za zero procent kosztów. No jasne, dawać mi pięć galeonów w Malborku, które się zrobią praktycznie w pięć minut. E, dobra, mamy mnóstwo hajsu. Jakieś bunty. Nie spodziewam się. Ewentualnie tych mosk- moskwiczów. Zaraz pokonwertujemy i, i tyle z tego będzie. Dobra, no i trzysta punktów teraz trzeba zebrać. Um, zaraz też pofabrykuję na, na Ordę i na Sirkazję, aby połączyć w końcu tę ziemię w centrum i mieć ładny, wielki napis Commonwealth. Moi drodzy, nawet nie mamy tysiąc sześćset pięćdziesiątego, a już podbiliśmy nasze wschodnie rubieże. E, tak więc, cóż mogę powiedzieć, jest naprawdę dobrze. Em, I tak, właściwie to mógłbym pokonwertować, jednak tak patrzę. Na co zużywam, e, relacje dyplomatyczne? Mam military access przez Szwecję. Anuluję go od razu. No i już jest pięć na pięć. Ottomani opuścili koalicję, możemy im zaraz wypowiadać wojnę. E, I teraz tak, co chcemy dla siebie? Chcemy dla siebie może Synopę. A możemy na Konstantynopol? Tak. No to byśmy zabrali im Konstantynopol. E, I to by było ok. Albo oddali go mm, Bułgarom. Bułgarzy mają religijne? Mają. Na pewno by była akceptowana, więc na luzie to raczej by przeszło. E, a Gruzini się chyba obronią? Nie, przegrali niestety. Szkoda. Okej, Austria odzyskała cesarstwo. To jest akurat dobry znak, bo póki Austria jest naszym sojusznikiem, póty musimy mieć dobre relacje. No i atak na Flandrię. Ech, Austriaku, gdybyś nie był mi potrzebny jako obrona przeciwko jakimś głupim śmieciom, no to byśmy tak nie rozmawiali, ale masz szczęście. E, dobra, oczywiście tak, te galeony mogę zmówbolować. E, te transportowce mogę przerzucić do galeonów. Właściwie niech tam się zbuduje jeszcze jeden transportowy. Zbudujcie, nie wiem, dużo trade'owych, bo mam force limitu dużo też. Mm, a wypływajcie po Morzu Bałtyckim. No i ideolo. Zbieram i w Morzu Bałtyckim, i w Nowogrodzie, więc jest ok. E, przychody są naprawdę niezłe. I co, to już? Koniec?
A, Picardii tylko wypisowali. Szkoda, że nie wzięli całego, przecież mogli. Ale tak czy owak, e, to jest raczej wojna, której e, oni nie wygrają. Patrzę, że sporo mamy claimów na Ottomana. Jakbyśmy chcieli e, zwracać, no to e, Gruzinom aż tyle. Bułgarom to wszystko również moglibyśmy zwrócić. Węgrom, no przede wszystkim, e, przede wszystkim rdzenne Węgry. A tak ogólnie, no to... No dobra, no to kiedy atakujemy? <laughs> Nie, może najpierw jeszcze e, dorobię linię fortów. Mm, tutaj naprawimy fort. E, tu nie mogę. W Szabolcs się przyda i w Ersze Kuiwarze. No i dobra. Tu takie wgłębienie jest. E, można wciągnąć do środka naszego przeciwnika. Okej, Moskwicze zaraz się zbuntują. Typowo z ich strony. W Twerze akurat. Nie wiem, ty się tam rusz z Mariuszem. Nie powinni być problemem. Ci tam umierają. Na dalekiej północy. Chodźcie może gdzieś bliżej. Nie wiem. No, tutaj. Dobra. O, upłynął czas odcinka. Jeszcze zobaczmy, jak sobie poradzi Mariuszek z rebeliantami. No bardzo ładnie. Długo to nie trwało. Um, dobra, już spokój. E, Okej. No to co, moi drodzy, konwersja jeszcze tylko szybka przed końcem odcinka i dzięki za oglądanie, to było na tyle i mamy upośledzony napis, ale już niedługo Polska będzie naprawdę wielka i naprawdę silna. I cóż, yy, biała, bo mamy dużo punktów dyplomatycznych, będziemy mogli konwertować kultury. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!